Szanowne koleżanki, szanowni koledzy, z okazji Święta Kolejarza w swoim imieniu, ale też w imieniu Związku Zawodowego Maszynistów Kolejowych w Polsce chcę Wam życzyć przede wszystkim zdrowia oraz satysfakcji z pracy, pracy niezwykle odpowiedzialnej, którą wykonujemy codziennie, często w bardzo trudnych warunkach. Życzę Wam, aby Wasz trud, Wasze starania, Wasze kompetencje były doceniane, zarówno przez przełożonych, jak i przez tych, którzy podejmują doty- decyzje dotyczące przyszłości polskiej kolei i żeby na naszych szlakach jak najwięcej świeciły zielone światła. Jako związkowiec życzę Wam również stabilnych miejsc pracy, godnych płac, poczucia bezpieczeństwa i dumy z tego, że jesteśmy kolejarzami. Nasz zawód, co zawsze podkreślam, to wielka odpowiedzialność za życie milionów pasażerów. Kolejarze zasługują na szacunek oraz przyzwoite warunki płacowe. Życzę Wam, abyście realizując swoją kolejarską służbę mogli koncentrować się wyłącznie na profesjonalnym wykonywaniu powierzonych zadań i odpowiedzialności, bez zadręczania się myślami, czy tabor jest sprawny, czy będziecie mieli czym jeździć, czy wasze firmy przetrwają i czy będziecie mieli za co utrzymać rodzinę. Koleżanki i koledzy, wielokrotnie udowodniliśmy, że jako środowisko potrafimy być razem. I to właśnie nasza wspólna solidarność i świadomość odpowiedzialności sprawiają, że jesteśmy w stanie skutecznie bronić nasze firmy oraz miejsca pracy, niezależnie od przeciwności i wyzwań, które pojawiają się na naszej drodze. Wszystkim Wam, koleżanki i koledzy, życzę spokoju, dobrych decyzji na górze, poszanowania Waszej godności oraz stabilnych miejsc pracy. Wszystkiego najlepszego z okazji Święta Kolejarza.